Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. 25 i 26 marca, czyli piątek i sobota, spędziłem w Radomiu u Cezarego J-K. Powiem Wam, że był to naprawdę udany wypad z dwóch powodów, właściwie z trzech. Dwa powody <laughs> zaplanowane, o których miałem pojęcie, jeden niespodzianka. Pierwszy powód był taki, że Cezary jest po prostu zarypistym gościem, który jest też wielkim maniakiem retro, także tematy nam się podczas mojego pobytu tam nie kończyły kompletnie. Było kupę naprawdę rozmów, śmiechu, było rewelacyjnie. A drugi powód, taki też bardzo ważny <laughs> dla mnie, ponieważ no, mając 43 lata, pracę, rodzinę, trójkę dzieci, problemy, obowiązki, tak naprawdę poza jakimś tam czasem, który wygospodaruję, żeby nakręcić materiał, nie mam czasu takiego, żebym sobie usiadł, odpalił jakiś komputer albo konsolę i po prostu grał dla czystej przyjemności. No a u Cezarego od momentu, jak przyjechałem późnym popołudniem w piątek, ciupaliśmy do północy, aż mi siadło moje zdrowe oko, <laughs> ciupaliśmy do północy na Atari Jaguarze, którego zabrałem do Cezarego razem z moimi wszystkimi kartridżami, no bo gościu jeszcze nie widział tej konsoli nigdy, nie grał, także ograliśmy wszystkie tytuły, którymi dysponuję. Pokazałem Cezaremu Alien vs Predator, Wolfensteina, fantastyczny Motocross <laughs> oraz Kasumi Ninja, ale też między innymi rozkminiliśmy oboje gierkę, którą miałem, a powiedzmy nie zagłębiałem się w nią, czyli Dino Dudes. Cezary też pokazał swoją klasę w strzelanki, czyli Trevora McFer, do którego pierwszy raz zasiadł, pierwszy raz trzymał tego dziwnego pada z Atari Jaguara w ręku, a ogarnął pierwszy level, pierwszego bossa, drugi level, także szacuneczek. A ja obserwując, no też udało mi się dojść do drugiego levelu. Gierkę Tom i Dino Dudes zresztą ogram za niedługo na moim kanale. Drugi dzionek, zaczynaliśmy tam od śniadanka, drobnych zakupów, a potem do 18 do mojego wyjazdu ciupaliśmy na Super Nintendo. Spuściłem Cezaremu wpierdziel w Mortal Kombat, ale to taki konkretny wpierdziel w dwójeczkę. On mi spuścił wpierdziel w Super Street Fighter 2, ale także nawet nie potrafiłem się ruszyć zawodnikiem. Później ograliśmy kilka takich mniej znanych tytułów może. Trochę czasu spędziliśmy przy Raidenie, przeszliśmy go we dwójkę, ale największym zaskoczeniem było dla mnie ostatnie 4 godzinki, które 4 godziny żeśmy łupali w jedną gierkę. Gierkę, którą mam na kartridżu, którą nigdy nie grałem u siebie. Raz ją odpaliłem tylko po zakupie, żeby sprawdzić, czy chodzi, ale jakoś głupio wyszedłem z założenia, że jest to gra dla dzieci. A mówię tutaj o Dr. Mario. Okazało się, że to jest tak zarypiście wciągająca gra logiczno-zręcznościowa, że no mistrzostwo świata. We dwójkę graliśmy na te Na te dwie studnie to było mistrzostwo świata. Zależnie od wyboru poziomu, no to nie jest poziom trudności, poziomu, czy mamy mało bakterii, czy dużo bakterii, no to jest albo mega szybka rozgrywka, gdzie Cezary wygrywał dosłownie o jedną sekundę przede mną, albo w przypadku dużej ilości bakterii to naprawdę trzeba było główkować, kombinować i robić pod górkę przeciwnikowi, bo tam jest to bardzo fajnie rozwiązane. No gierka mistrzostwo świata, doktor Mario, byłem w szoku. To była ta druga rzecz, a trzecia rzecz, odłożę na chwilę Jaguara. Zresztą tytuł tego odcinka, to już wiecie, co mnie spotkało. Zaraz po przyjechaniu Cezary dał mi wielką pakę i powiedział, że jest tam prezent urodzinowy spóźniony dla mnie. No i w środku, po otwarciu, okazało się, że jest ten piękny arcade stick. Ale najpierw wam opowiem, jak to wszystko z tym arcade stickiem wyglądało. Tego arcade sticka zamówiłem sobie ja u NX Arcade, u Marcina w grudniu. Marcin jakoś tam nie miał czasu, różne jakieś tam sprawy mu przeszkodziły w produkcji chwilowej. No i zabrał się za to w marcu, wysyłał mi tam jakieś zdjęcia, jak te prace wyglądają nad tym arcade stickiem. Rozmawialiśmy na temat layoutu, rozmieszczenia guzików, gałki, tych nalepek wszystkich i tak dalej. No i w końcu, jak już zbliżało się do końca, zapytałem Marcina, kiedy mi to wyśle i ile kasy. No i wtedy Marcin powiedział, że spokojnie, ja ci to wyślę, a ty sobie przetestujesz, zobaczysz, a potem będziemy gadać. No to coś mi zaczęło śmierdzieć, ale nie podejrzewałem, że to pójdziesz w takie klimaty, w jakie poszło. No i Cezary wyciąga, daje mi arcade sticka, mówi, że to jest jego prezent dla mnie na urodziny, że on się dogadał potajemnie z Marcinem. Marcin to przygotował, Cezary to ogarnął, zapłacił, Marcin wysłał do niego, no i dostałem w prezencie. Teraz zanim zrobimy cięcie i przejdę Wam do pokazania tego z bliska, to kilka słów powiem. Marcin, przepraszam, nie obraź się, ale na początku wyszedłem z założenia, że no, chłop tam powiedzmy w cudzysłowie robi w piwnicy te arcade sticky, no wezmę od niego, no bo nie znam nikogo innego, a też lepiej dać zarobić kumplowi niż komuś obcemu. Ale nie spodziewałem się jakiegoś niczego takiego wow. A tu po otwarciu tego pudełeczka Cezarego po prostu zobaczyłem, jak to jest wykonane, jakie tu są, jak to jest precyzja wszystkich otworów, nie wiem, polerowania tutaj, szlifowania, nalepiania. To jest tak doskonale wykonane, że jestem po prostu w szoku. To jest po prostu mistrzostwo świata. To, jak chodzi ta gałeczka, zresztą jeżeli chodzi o gałkę i przyciski, no to Cezary mi tam mówił, że jest kilku tam producentów, Marcin też mi o tym pisał, no i tu jest ten taki najdroższy, najlepsze, jeżeli chodzi o te gały i przyciski. No to chodzi cudownie. U Cezarego, jak nie wiem, Cezary gdzieś tam na chwilkę poszedł, ja wstawałem pod szafę, gdzie tam ten arcade stick leżał i go tak co chwilę no, tą gałką ruszałem, no i mordka mi się cieszyła niesamowicie, te przyciski pięknie chodzą, tu mamy fire, tu mamy skok, tu mamy auto fire, tu mamy potencjometr z nie wiem jak to nazwać, z szybkością autofire'a. No wykonanie jest po prostu doskonałe. Jeżeli ktoś się jeszcze <laughs> kiedykolwiek będzie chciał zawahać, czy wziąć u Marcina, czy nie, to naprawdę polecam Wam, żeby zaopatrzyć się właśnie w Arcade Sticka u Marcina. Ma też ten Arcade Stick Borsuk, <clears throat> a to jest łupacz codzienny, także no, o czymś to świadczy. Ja Wam zaraz to z bliska pokażę. On jest już troszkę popalcowany, postaram się jeszcze przed nagraniem go troszkę przetrzeć, żeby przy zbliżeniach to tak naprawdę ładnie wyglądało, ale wierzcie mi, że wykonanie jest po prostu doskonałe. Dziwili się też chłopaki, że gałkę z prawej strony sobie wziąłem, ale ja chyba nie wyobrażam sobie grania lewą ręką. Nie wiem, nauczony jestem joystickiem prawą, więc zawsze tutaj guziki, tutaj gała, więc tak to zostało. Dobra, nie przedłużam. Najpierw Wam go pokażę, a potem go sobie już podłączymy i na jakiejś gierce przetestujemy. Nie wiem, chyba najlepiej będzie na jakiejś takiej strzelance, żeby można było do przodu, w tył, w lewo, prawo latać. Może na Last Squadron, zobaczę. Zobaczę. Dobra, na razie tniemy i zapraszam do zobaczenia go z bliska. Tak w całej okazałości prezentuje się ten arcade stick. Niestety, jak widzicie, odblaski są dosyć spore z oświetlenia w pokoju, ale niestety już nie jest godzina na tyle młoda, żeby to Wam to pokazać przy naturalnym świetle, żeby tego tak nie było w taki sposób widać, no nie przeskoczymy. No i tak jak mówiłem, mam trzy guziczki. Wiadomo, tutaj w grach też możemy do góry sobie skakać, ale ja mam tak, tutaj fire, tutaj mam skakanie, tutaj mam autofire i tutaj ten potencjometr, który reguluje szybkość tego autofire'a. No tu jest logo mojego kanału, jak widzicie. Troszkę było pusto, więc jeszcze Marcin mnie zapytał, czy coś nie chce wrzucić. No i wrzuciliśmy jeszcze logo Atari, jedynej słusznej stajni. Przejadę Wam teraz tak z bliska może przy tych guziczkach. Mam nadzieję, że ostrość złapie dobrze. Tą gałeczkę Wam pokażę. Drugą gałkę białą dostałem na podmianę w razie czego. No i teraz zobaczcie, jak to jest wszystko wykonane z boku, jak jest ładnie pomalowane, bo to jest drewno oczywiście. Po prostu pięknie jest ten arcade stick zrobiony. Teraz moją asystentkę poproszę, Zuśku, podnieś to, tylko tak, żebym mógł nakręcić spód tego, wiesz? Chcę pokazać te wszystkie otwory, które tam są. Przekrąć go dupą do mnie, o właśnie. No i tak wygląda spód. Naprawdę wszystkie otworki pięknie porobione. No dbałość jest naprawdę o tą pracę, którą Marcin robił, bardzo wysoka. No jestem mega, mega zadowolony. Dobra, Zuśku, połóż. Wiadomo, kabelek pasuje i do Komodorka, i do Atarynki, i do Amigi. Także na wszystkich tych kompach, jeżeli będę sobie ogrywał na kanał, czy jakimś cudem grał sam dla siebie, no to będę już tylko arcade sticka używał. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba taki layoutik, taki wygląd. Ja więcej przycisków nie potrzebuję. Wiem, że niektórzy z Was mają arcade sticki no, z 1000 przycisków, ale mi to nie jest do szczęścia potrzebne. No dobra, teraz ja wracam do swojego pokoju bez tą Zuzki, podłączam i spróbujemy jakąś gierkę pokazać, jak to działa.
Dobra, to piękne pudełeczko podpięte, włączamy Atarynę. Przepraszam z góry, ale nagrywam na ultra szerokim kącie, także troszkę zniekształceń będzie, ale nie mam się tak pomieścić ze statywem i z tym wszystkim i żeby obejmowało Atarynkę, arcade sticka i ekran. Także musi być tak. Sprawdzimy sobie właśnie na Last Squadron, teraz się ładuje, a później jeszcze puszczę tego dziwnego Bomb Jacka na małe Atari i tam sprawdzimy sobie, jak działa Autofire. Jeszcze chwilkę załaduje się Last Squadron. Nie grałem w to nigdy, nigdy dłużej, ale to nie ma znaczenia, bo dzisiaj tylko to testujemy, to nie jest na jakieś punkty, pewnie będę ginął co chwilę, nie ma znaczenia. Dobra, czyli tak, łapa na gałę. Fire. <laughs> No bajeczka, po prostu bajka. Tutaj autofire'a nie sprawdzimy, widzę, bo tu się nie naciska, tu się tylko przytrzymuje i strzela na zwykłym fire'ze. Nie no, cudownie, to jest sprzęcik <laughs> stworzony do takich gierek, no to jest mistrzostwo. Ja pierdolę, ale czad. Trenowałem trochę z Cezarem w Raidena, więc nawet mi nie tak źle, nie tak kiepsko idzie. Coś pięknego. Autofire coś zmienia? Nie, nic nie zmienia. A potencjometrem jakbyśmy teraz poruszali? O, działa, popatrzcie. W prawo pokręciłem i są takie rzadkie strzały. O, raz, raz. Teraz dam na środek. Jest szybciej. Przekręcimy na maksa i popatrzcie. No, zapiernicza. Gałeczka, cudowna <laughs> sprawa do grania w takie gierki. Jak to chodzi, Bożenko. Pięknie. <laughs> Dobra, odpalamy Bomb Jacka. Sorki, musiałem wcisnąć jeszcze guzik tutaj. Tak trzeba włączyć. I wybierzemy sobie tego Bomb Jacka pięknego. I tam, myślę, będzie bardzo fajnie do pokazania Autofire. Bomb Jack jest. To jest malutka gierka, więc będzie szybko. Ok, Fire. Czyli tak, w górę, tutaj się nic nie dzieje, tu tylko chodzimy. Tutaj fire'em skaczemy i teraz autofire. Uwaga, damy na wolne. W prawo sobie przekręcę i trzymam wciśnięty. Taki jakiś efekt jest. Teraz przekręcimy w tą stronę. O, jeszcze szybciej, drga, widzicie? Teraz w tą stronę. O, i jest powolny autofire. I nawet gościu wyskakuje porządnie do góry. A znowu jeszcze raz na maksa na prawo i nawet się nie oderwie, jest tak szybko. Dobra, super działa. No jeszcze skoku nie możemy teraz sprawdzić. Musiałbym puścić jakąś platformówkę, żeby sprawdzić skok. Dobra, jeszcze szybciutko zobaczymy, czy mam tam coś na SJUSD. Jakąś szybciutką platformówkę właśnie, żeby sprawdzić skakanie.
A jak nie ma, to sam sobie już sprawdzę, żeby Was tutaj nie zanudzać. Atari Retro Fan i Montezumę tam chyba widziałem na początku. W Montezumie się powinno chyba dać. Nie pamiętam, czy tam było guzikiem, czy... Kurde, nie pamiętam. Odpalamy. Jak się okaże, że tu się skakało jednak guzikiem, a nie do góry, to już sobie odpuścimy. Ale piękna sztuka. Popatrzcie, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Mistrzostwo świata. Montezuma też jest króciutka, więc zaraz będzie. Albo i nie. Coś się nie załadowało. Spróbujemy jeszcze inną wersję. Dajcie mi jeszcze chwilkę. Jak się nie uda, to kończymy. A jak się uda, to pokażę. Atari, Atari Retro Fan. Szybciutko na górę. A bo tu jest Donkey Kong Junior. W tym byśmy może sprawdzili. O, może tu tak było, coś mi się kojarzy. Że do góry było... Kurde, nie pamiętam już na szybko teraz. Pierwsze podpięcie, kurde, i się zestresowałem. Nie przygotowałem gierek, przepraszam. Drugi layoucik, w ogóle taką nalepkę dostałem dodatkowo, jakby jakimś cudem z tą coś się stało, ale ja generalnie dbam o sprzęt, więc powinno być ok. Nie, tutaj nie ma O, jest! Nie, to Fire'a wcisnąłem. Dobra, dupa, tu się skacze Fire'em. Tego guzika wam teraz nie sprawdzę. Na pewno działa, na pewno jest wszystko ok z nim. Dobra, Marcin, dziękuję Ci za zrobienie tak świetnego sprzęciku, tak doskonale pod względem jakościowym. Cezary, bardzo, bardzo Ci dziękuję za ten prezent, no mistrzostwo świata. Ja Ci się odwdzięczę za to, Cezary. No i tyle. Polecam NX Arcade'a. Cezary, jeszcze raz dzięki, trzymajcie się.